Wyobraźcie sobie, wasz 25-letni syn leży na stole operacyjnym. Krew wypływa z jego ciała. Lekarze mówią, tylko transfuzja może go uratować. A on odmawia. Dlaczego? Bo jego religia mu tego zakazuje. To nie jest fikcja, to rzeczywistość tysięcy ludzi w Polsce i na świecie. Czy może religia zabijać? Czy wiara może być ważniejsza od życia? I dlaczego doktryna sprzed 80 lat wciąż kosztuje ludzkie życie? W dzisiejszym odcinku przeanalizujemy jedną z najbardziej kontrowersyjnych praktyk religijnych naszych czasów – zakaz transfuzji krwi u Świadków Jehowy. Ostrzegam, to, co usłyszycie, może was wstrząsnąć. Dlaczego musisz oglądać do końca? Dlaczego warto zostać do końca? Bo odkryjemy, jak doktryna z 1945 roku zmieniała się przez lata jak kameleon. Prawdziwe przypadki z polskich szpitali, gdzie religia walczyła z medycyną. Szokujące statystyki zgonów na świecie. Aspekty prawne, czy rodzic może być odpowiedzialny za śmierć dziecka? Dlaczego nawet biblijni uczeni uważają tę interpretację za błędną? I na koniec, jak ta doktryna wpływa na rozwój medycyny. Ale uwaga, treść jest kontrowersyjna, ale zgodna z standardami YouTube. Przedstawiam fakty, nie atakuję wierzących. Każdy ma prawo do własnej interpretacji, ale każdy ma też prawo znać prawdę. Historia doktryny, kiedy zaczęło się zabijanie. Zacznijmy od początku. Do roku 1945. Świadkowie Jehowy nie mieli problemu z transfuzją krwi. Tak, dobrze słyszycie, przez pierwsze 70 lat swojego istnienia ta grupa religijna spokojnie przyjmowała krew, gdy było to potrzebne. Co się zmieniło w 1945 roku? Towarzystwo Strażnica, kierujące organizacją, wydało nową interpretację wersetów biblijnych. Nagle to, co przez dekady było dozwolone, stało się grzechem śmiertelnym. Ale uwaga, najciekawsze dopiero nadchodzi. Pomimo tego zakazu do 1961 roku nie było żadnych sankcji za jego złamanie. To oznacza, że przez 16 lat świadkowie mogli cicho przyjmować transfuzję bez konsekwencji. Dopiero w 1961 roku wprowadzono wykluczenie ze zboru za przyjęcie transfuzji. Dlaczego? Bo organizacja zdała sobie sprawę, że bez sankcji wielu wiernych po prostu nie przestrzegało zakazu. 1870 do 1945 brak zakazu transfuzji. 1945 wprowadzenie zakazu bez sankcji. 1961 wprowadzenie wykluczenia za transfuzję. Część 2. Polskie przypadki, kiedy medycyna walczy z wiarą. Przejdźmy do Polski. W naszym kraju żyje około 250 tysięcy świadków Jehowy, to jedna z większych populacji w Europie. To oznacza, że polscy lekarze regularnie spotykają się z tym dylematem. Jeden z najbardziej drastycznych przypadków miał miejsce w Białymstoku w 2012 roku. 25-letni motocyklista po wypadku trafił do szpitala z pękniętą aortą.
Potrzebował natychmiastowej transfuzji. Odmówił ze względów religijnych. Lekarze stanęli przed niewyobrażalnym dylematem: ratować życie wbrew woli pacjenta, czy szanować jego religijne przekonania. Pacjent zmarł. To nie jest odosobniony przypadek. Polscy lekarze regularnie zgłaszają problemy z leczeniem pacjentów Świadków Jehowy. Doktor, specjalista chirurg z Warszawy, mówi, to są najtrudniejsze przypadki w naszej praktyce. Wiemy, że możemy pomóc, ale związane są nam ręce. Prawnie, zgodnie z polskim prawem, lekarz musi respektować wolę pacjenta. Ale co z dziećmi? Tu sprawa staje się jeszcze bardziej skomplikowana. Część 3. Aspekty prawne. Czy rodzic może zabić dziecko? Najdramatyczniejsze są przypadki dzieci. Czy rodzic ma prawo odmówić dziecku leczenia ratującego życie? Czy religia może być ponad prawem do życia? W polskim prawie sytuacja jest złożona. Dla dorosłych pacjent ma prawo odmówić leczenia. Lekarz musi respektować tę decyzję. Brak odpowiedzialności karnej. Dla dzieci rodzic ma prawo podejmować decyzje medyczne. Ale istnieją granice tej władzy. Sąd może przejąć opiekę nad dzieckiem. Możliwa odpowiedzialność karna za narażenie na niebezpieczeństwo. Artykuł 160 Kodeksu Karnego mówi jasno, kto naraża człowieka na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Czy to dotyczy rodziców odmawiających transfuzji? Teoretycznie tak, ale praktycznie takie przypadki są rzadkie. Dlaczego? Bo sądy często nie zdążają interweniować na czas. Część 4. Kontrowersje biblijne. Czy Bóg rzeczywiście tego zakazuje? Świadkowie Jehowy opierają swój zakaz na kilku fragmentach Biblii. Księga Rodzaju 9:4, Księga Kapłańska 17, 10, 14, Dzieje Apostolskie 15, 28, 29. Ale czy te fragmenty rzeczywiście mówią o transfuzji krwi? Profesor teologii biblijnej wyjaśnia, te fragmenty odnoszą się do spożywania krwi zwierząt w kontekście rytualnym. Nie ma tam mowy o medycynie. To jak porównywanie jabłek do pomarańczy. Co więcej, sam Jezus powiedział, szabat został stworzony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. Czy to nie oznacza, że życie jest ważniejsze od przepisów? Nawet wśród biblistów Świadków Jehowy pojawiają się wątpliwości. Raymond Franz, były członek ciała kierowniczego Świadków Jehowy, w swojej książce Kryzys sumienia pisze, zdałem sobie sprawę, że nasza interpretacja może być błędna. Ale organizacja nie pozwala na dyskusję. Ironiczne jest to, że Świadkowie Jehowy nie mają problemu z jedzeniem mięsa, które zawiera krew, szczepionkami, które zawierają frakcje krwi, niektórymi frakcjami krwi, według aktualnej doktryny. Czy to nie jest dowód na to, że interpretacja jest elastyczna? Część 5. Szokujące statystyki. Ile kosztuje wiara? Teraz przejdźmy do najtrudniejszej części, ile osób umiera z powodu tej doktryny.
Oficjalne statystyki nie istnieją, bo szpitale nie prowadzą rejestru zgonów religijnych. Ale badania niezależne są wstrząsające. Szacunki globalne. Rocznie około 1000 do 1500 zgonów na świecie. W Polsce szacunkowo od 20 do 30 przypadków rocznie. W USA około od 300 do 500 zgonów rocznie. Dr Kerry Lauterbach-Wood opublikowała badanie pokazujące, że śmiertelność wśród świadków Jehowy unikających transfuzji jest znacznie wyższa. Ale nie chodzi tylko o śmierć. Chodzi też o powikłania pooperacyjne, dłuższą hospitalizację, większe koszty leczenia, traumę personelu medycznego. Jedna z pielęgniarek z krakowskiego szpitala mówi, najgorsze jest patrzenie, jak ktoś umiera, gdy można mu pomóc. To zostaje z tobą na zawsze. Czy te liczby są dokładne? Prawdopodobnie nie, rzeczywiste mogą być wyższe, bo wiele przypadków nie jest zgłaszanych. Część 6. Paradoks medyczny, jak religia wpływa na naukę. Ironicznie, zakaz transfuzji krwi u świadków Jehowy przyczynił się do rozwoju medycyny. Lekarze musieli opracować alternatywne metody leczenia. Pozytywne skutki: rozwój chirurgii bezprzeciekowej, lepsze techniki oszczędzania krwi, nowe sztuczne zamienniki krwi, udoskonalenie technik operacyjnych. Ale cena była wysoka, lata badań i eksperymentów, miliony dolarów na rozwój alternatyw, a przede wszystkim ludzkie życie jako materiał testowy. Doktor z Instytutu Hematologii mówi: tak, rozwinęliśmy nowe techniki. Ale czy było warto? Czy nie lepiej było po prostu użyć sprawdzonej metody? Część 7. Współczesne dylematy, co dalej? Dzisiaj sytuacja jest nieco lepsza niż 20 lat temu. Szpitale mają lepsze protokoły, lekarze są bardziej przygotowani, a alternatywne metody są skuteczniejsze. Ale fundamentalny problem pozostaje, czy człowiek może umrzeć za swoją wiarę w XXI wieku. Aktualne wyzwania: leczenie dzieci, sytuacje ratujące życie, równoważenie praw pacjenta i obowiązków lekarza, edukacja społeczeństwa, możliwe rozwiązania, lepsze protokoły prawne, więcej czasu na decyzje sądowe, edukacja społeczeństwa, dialog z organizacjami religijnymi. Ale czy organizacja Świadków Jehowy jest otwarta na dialog? Historia pokazuje, że zmiana doktryny zajmuje im dziesiątki lat. Zakończenie, czy religia może zabijać? Na początku tego filmu zadałem pytanie, czy religia może zabijać? Odpowiedź brzmi tak, jeśli literalna interpretacja świętych tekstów staje się ważniejsza niż ludzkie życie. Nie oznacza to jednak, że wszyscy świadkowie Jehowy są złymi ludźmi. Większość z nich to osoby głęboko wierzące, przekonane, że działają właściwie. Problemem nie są wierni, problemem jest doktryna, która od 1945 roku pochłania ludzkie życia. Wolność religijna to fundamentalne prawo człowieka. Ale czy powinna oznaczać prawo do autodestrukcji? Czy wiara powinna być silniejsza niż instynkt życia? To pytania, na które każdy z nas musi odpowiedzieć sobie sam. Wezwanie do dyskusji. Co ty o tym sądzisz? Czy lekarze powinni respektować wolę pacjenta nawet wtedy, gdy prowadzi ona do śmierci?
Czy prawo powinno chronić dzieci przed decyzjami rodziców wynikającymi z religii? Napisz w komentarzu. Daj znać, co myślisz. Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz, że warto mówić o takich tematach. Pomożesz w ten sposób dotrzeć do większej ilości widzów. Podsumowanie. Jeśli materiał Cię poruszył, udostępnij go, subskrybuj ten kanał, włącz powiadomienia, symbol dzwoneczka. Niech więcej osób dowie się, jak czasami doktryna sprzed 80 lat nadal decyduje o życiu lub śmierci ludzi w XXI wieku. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Wszystkie fakty przedstawione w skrypcie oparte są na dostępnych źródłach medycznych, prawnych i historycznych dotyczących praktyk Świadków Jehowy w Polsce i na świecie. Prezentowane statystyki są szacunkowe ze względu na brak oficjalnych rejestrów.